Czy kiedykolwiek obudziłeś się w poniedziałek, patrząc na swój dom i czując ciężar na piersi? Ubrania porozrzucane, naczynia w zlewie, papiery na stole, a ta myśl, że niezależnie od tego, jak bardzo sprzątasz, po 2 dniach wszystko wraca do chaosu? Nie jesteś sam. Większość z nas żyje w tym niekończącym się cyklu sprzątania i bałaganu, czyszczenia i brudzenia, organizowania i chaotyzowania. Ale co jeśli powiem ci, że istnieje sposób, aby przerwać ten cykl na zawsze? Co jeśli twój dom mógłby pozostać czysty i zorganizowany bez konieczności spędzania całego weekendu na sprzątaniu? To, co zamierzam ci przekazać, to nie są szybkie porady ani magiczne sztuczki. To zasady, które całkowicie przekształciły moją relację z moją przestrzenią i które praktykowane są od wieków w Japonii. Nie chodzi o posiadanie idealnego domu, aby zaimponować gościom. Chodzi o stworzenie środowiska, które przyjmuje cię, gdy wracasz zmęczony z pracy, które pozwala ci głęboko odetchnąć i w końcu się zrelaksować. Wyobraź sobie, że wchodzisz do domu i czujesz natychmiastowy spokój. Nic nie leży na swoim miejscu, nic nie woła o twoją uwagę. Tylko przestrzeń, klarowność i spokój. Wydaje się niemożliwe? Też tak myślałem, aż odkryłem te 7 zasad, które wszystko zmieniły. Pierwsza zasada dotyczy czegoś, o czym prawdopodobnie nigdy nie myślałeś. Każdy przedmiot w twoim domu ma swoje własne miejsce. Wiesz, jak to jest, gdy wracasz do domu i rzucasz klucze gdzie popadnie, torbę na sofę, a buty porozrzucane są przy wejściu? To początek chaosu. W Japonii od najmłodszych lat dzieci uczą się, że wszystko ma swoje określone miejsce. To nie jest sztywność, to uwolnienie. Gdy każda rzecz ma swój stały adres, nie tracisz czasu na szukanie, nie gromadzisz bałaganu, a twój umysł odpoczywa, bo wie dokładnie, gdzie wszystko jest. Zacznij od małych kroków. Wybierz stałe miejsce dla swoich kluczy, zawsze to samo. Haczyk przy wejściu, koszyczek, nieważne. Ważne jest, aby było to zawsze tam. To samo z portfelem, okularami, ładowarką do telefonu. Wydaje się to błahostką, ale gdy przestajesz tracić mentalną energię na szukanie rzeczy, zauważasz, ile przestrzeni to uwalnia w twoim umyśle. Druga zasada jest wręcz przeciwieństwem wszystkiego, czego nauczyliśmy się o sprzątaniu. Sprzątaj trochę każdego dnia, a nie wszystko naraz. Znasz tę sobotnią wielką porcję sprzątania, która cię wyczerpuje i psuje nastrój? Zapomnij. Japońska filozofia codziennej pielęgnacji przekształca sprzątanie w coś niemal niewidocznego. 5 minut rano na zrobienie łóżka i ogarnięcie sypialni. 3 minuty po każdym posiłku na umycie używanych naczyń. 2 minuty przed snem na schowanie tego, co leży poza miejscem. Wiem, co myślisz, ale nie mam czasu. Prawda jest taka, że spędzasz znacznie więcej czasu na ciężkim sprzątaniu w weekend, niż poświęciłbyś na te małe, codzienne chwile. A co najlepsze, twój dom nigdy nie osiąga krytycznego poziomu bałaganu, który paraliżuje cię i nie wiesz, od czego zacząć. Trzecia zasada może być najbardziej transformacyjna. Zanim coś nowego wejdzie, coś starego musi wyjść. Żyjemy w kulturze gromadzenia. Kupujemy bez przerwy, przechowujemy na wszelki wypadek, a nasz dom staje się coraz bardziej zapełniony, coraz cięższy, coraz trudniejszy do zorganizowania. W Japonii przestrzeń jest cenna, a ta fizyczna ograniczoność stworzyła głęboką mądrość na temat tego, co naprawdę zasługuje na miejsce w naszym życiu. Kiedy będziesz chciał kupić nową dekorację, nową ubranie w promocji, czy ten gadżet, który obiecuje ułatwić ci życie, zatrzymaj się i pomyśl, co zamierzam oddać, aby zrobić miejsce na to. To nie jest wyrzeczenie, to świadomy wybór. Zauważysz, że kiedy musisz zrezygnować z czegoś, aby mieć coś nowego, twoje decyzje zakupowe stają się znacznie mądrzejsze. Czwarta zasada dotyka wrażliwego punktu dla wielu. Skończ to, co zacząłeś, zanim przejdziesz do czegoś innego. Ile razy zaczynałeś sprzątać pokój, poszedłeś do kuchni po szklankę, zobaczyłeś naczynia i zaczynałeś je myć. Przypomniałeś sobie, że musisz schować zakupy, a na koniec dnia zajmowałeś się wszystkim, ale nic nie skończyłeś? Ta fragmentacja jest wyczerpująca i nieproduktywna. Wybierz małe zadanie i doprowadź je do końca. Może to być tylko jedna szuflada, tylko jedna półka, tylko blat kuchenny, ale zrób to do końca. To uczucie zakończenia jest potężne. Energizuje cię zamiast wyczerpywać. A twój dom zaczyna się organizować w małych, kompletnych częściach, a nie w dużych, nieukończonych projektach. Piąta zasada dotyczy czegoś, co rzadko rozważamy – siły pustki. Na Zachodzie mamy tendencję do wypełniania każdego zakątka, każdej półki, każdej ściany. Ale pustka nie jest brakiem, to oddech. To, co pozwala twoim oczom i umysłowi odpocząć. To, co sprawia, że twój dom wydaje się większy, lżejszy, bardziej przytulny. Spróbuj całkowicie opróżnić jakąś powierzchnię. Może to być stół kawowy, półka, komoda. Oprzyj się pokusie, by coś tam położyć. Na początku będzie to wydawać się dziwne, zbyt puste, ale z czasem zauważysz, jak ta wolna przestrzeń przynosi uczucie spokoju, którego żadna dekoracja nie byłaby w stanie zapewnić. Ciekawie, gdy masz mniej rzeczy wystawionych, to, co wybierasz, aby zachować, zyskuje znacznie większe znaczenie i urodę. Szósta zasada kwestionuje nasz związek z przedmiotami sentymentalnymi. Szanuj wspomnienia. Nie stawaj się ich więźniem. Wszyscy mamy tę skrzynkę z pamiątkami, te przedmioty, które trzymamy z przywiązania emocjonalnego, nawet jeśli nigdy ich nie używamy. Stare bilety, ubrania, które już nie pasują, prezenty, których nigdy nie lubiliśmy, ale nie mamy odwagi ich wyrzucić. Te przedmioty zajmują nie tylko przestrzeń fizyczną, ale również przestrzeń mentalną i emocjonalną. Japońska mądrość uczy nas, by dziękować za to, co te przedmioty reprezentowały w naszym życiu, a następnie pozwolić im odejść. Możesz zrobić zdjęcie specjalnej notatki przed jej wyrzuceniem. Możesz zatrzymać guzik od ubrania, które oznaczało ważny etap w twoim życiu. Możesz podarować ten prezent komuś, kto naprawdę go użyje. Pamięć jest w tobie, a nie w przedmiocie. A kiedy zwalniasz przestrzeń fizyczną, uwalniasz również przestrzeń emocjonalną, aby tworzyć nowe wspomnienia. Siódma i ostatnia zasada jest najsubtelniejsza i najbardziej potężna. Sprzątaj z wdzięcznością, a nie z obowiązku. Ta zmiana perspektywy całkowicie przekształca twoje relacje z pracami domowymi. Zamiast postrzegać sprzątanie jako brzemię, coś, co zabiera ci czas, zobacz to jako akt troski o swoją przestrzeń i o siebie. Kiedy myjesz naczynia, nie tylko usuwasz brud. Troszczysz się o przedmioty, które odżywiają ciebie i twoją rodzinę. Kiedy ścielisz łóżko, przygotowujesz przytulną przestrzeń na swój odpoczynek. Kiedy zamiatasz podłogę, tworzysz czystą ścieżkę dla swoich kroków. Ta zmiana mentalności sprawia, że prace domowe stają się lżejsze, a zdumiewająco wykonujesz je szybciej, gdy nie stawiasz im oporu w myślach. Wprowadzenie tych 7 zasad nie dzieje się z dnia na dzień. Zacznij od jednej, tej, która najbardziej rezonuje z tobą. Ćwicz przez tydzień, zanim dodasz kolejną. Ważna nie jest prędkość, ale konsekwencja. Każdy mały krok przybliża cię do domu, który nie tylko jest czysty i uporządkowany, ale również prawdziwym sanktuarium pokoju. Piękno tego podejścia tkwi w jego prostocie. To nie są skomplikowane techniki ani rozbudowane systemy. To subtelne zmiany nawyków i perspektywy, które sumują się w głęboką transformację. Twój dom staje się przedłużeniem jasnego umysłu i spokojnego serca. Wiele osób pyta mnie, czy to nie za dużo pracy, aby utrzymać te praktyki. Prawda jest taka, że na początku wymaga to uwagi i intencji, ale szybko staje się to tak naturalne, jak mycie zębów. A korzyści są ogromne. Mniej stresu, więcej wolnego czasu, a przede wszystkim przestrzeń, która wspiera zamiast obciążać. Pomyśl, jakby to było obudzić się jutro w domu, gdzie wszystko ma swoje miejsce, gdzie sprzątanie odbywa się naturalnie, gdzie przestrzeń oddycha, a ty również. Gdzie nie musisz spędzać weekendów na wyczerpujących porządkach, gdzie nie tracisz czasu na szukanie rzeczy, gdzie każdy przedmiot, który widzisz, został świadomie wybrany, aby tam być. Ten dom nie jest odległym marzeniem. Jest zaledwie kilka prostych wyborów stąd. Wybory, które honorują nie perfekcję, ale harmonię. Nie nagromadzenie, ale to, co istotne. Nie wygląd, ale uczucie prawdziwego bycia u siebie. Japoński minimalizm uczy nas, że czysty i uporządkowany dom nie jest o tym, aby imponować innym lub podążać za sztywnymi zasadami. Chodzi o stworzenie przestrzeni, która odzwierciedla i wspiera życie, które chcesz prowadzić. Przestrzeni, w której możesz wziąć głęboki oddech, rozluźnić ramiona i w końcu odpocząć. Te 7 zasad to zaproszenia, a nie obowiązki. To możliwości, a nie przymusy. Weź to, co ma dla ciebie sens. Dostosuj do swojej rzeczywistości, a przede wszystkim bądź dla siebie łaskawy w tym procesie. Najpiękniejsza przemiana to ta, która zachodzi od wewnątrz na zewnątrz, w swoim tempie, szanując swój rytm. Twój dom czeka na to, aby stać się schronieniem, na jakie zasługujesz. Niedoskonałą przestrzenią z magazynu, ale realnym miejscem, w którym życie toczy się z większą lekkością, gdzie piękno tkwi w prostocie, a zewnętrzny porządek odzwierciedla i pielęgnuje wewnętrzny spokój. Zacznij dzisiaj. Wybierz jedną powierzchnię do opróżnienia. Ustal stałe miejsce na swoje klucze. Umyj te 3 talerze w zlewie z uwagą i wdzięcznością. Małe gesty, które zasiewają nasiona głębokiej transformacji. Bo na koniec nie chodzi o posiadanie nieskazitelnego domu. Chodzi o stworzenie miejsca, w którym twoja dusza może w końcu odpocząć.